Witam wszystkich serdecznie na kanale Eksplorator Polski Mar. A dokładnie na takim parkingu zostawili żeśmy samochód, bo jestem z Ludkiem na wypadzie w Beskidzie Żywieckim i jesteśmy na pograniczu Istebnej a Wisły, tak jak pokazane są tutaj te tablice. Drogowskazy, mianowicie można stąd dojść sobie na Stożek 2 godziny 15, można dojść na Baranią Górę 3 godziny 30, ale nie będę tego tak wymieniał. My mamy dzisiaj taki krótki, szybki plan. Idziemy szlakiem koloru czerwonego, by zobaczyć pewną skałę, która znajduje się tutaj nieopodal, a później punkt widokowy na Małej Wieży. No my opuszczamy już asfalt. Asfalt odchodzi w lewo, a my wchodzimy w szlak koloru czerwonego i pniemy się powoli do góry po takich wystających korzeniach drzew na podnóżu. No nasz szlak zwęził się, jak widać. Idzie stromo do góry. Na glebie zrobiło się kamienisto. No, teren delikatnie się ułożył. Naszą skałę na różnych mapach nazywają różnie. Szarcula lub Dorkowa Skała. No nie wiemy, czy jest tam jakaś tablica informacyjna na ten temat, czy nie. Ale zobaczymy. To tak dla tych, którzy byliby zainteresowani tym miejscem. Bo nazwy są dwie. No i prawie dotarli żeśmy tu do góry. 804 metry nad poziomem morza. Skały znajdują się właśnie tutaj przed nami. A tu asfaltowa droga, którą żeśmy zostawili tam w tyle z boku. Ale my tą asfaltową drogą sobie zejdziemy, bo pójdziemy dalej tym szlakiem właśnie do niej i powrót zrobimy tymi dolnymi partiami. Dobra, a teraz zobaczmy, jak ta skała prezentuje się z bliska.
No widać, że od tej zachodniej strony jest bardzo mocno zameszona. Oj, okno. Okno skalne, takie tutaj u podnóża. Całkiem interesująco to wygląda. Oczywiście skała to piaskowiec z takimi krzemieniami, szczerze mówiąc, no tak jakby gdzieś dawniej w morzu na dnie właśnie zalegał kamień. Drzewo rosnące w okolicach i kolejne okno skalne, które jest no nieco mniejsze od tego, które pokazywałem wam, a właściwie pokazuję i teraz. To, co teraz żeśmy oglądali, to zaczątek tego, co jest tutaj po lewej stronie. No popatrzcie, jak na Beskid Żywiecki skała jest imponujących rozmiarów. No Ludek dotarł tam do końca tej skały. Też tam częściowo podejdę, bo przed nami jeszcze jedna atrakcja znajduje się w tej okolicy, ale bardzo to bardzo blisko nas. Tutaj ściana no, wygląda na niesamowicie płaską, też omeszona. A druga atrakcja, która znajduje się w okolicy, o której cały czas wspominam, to wieża widokowa, mini wieża widokowa, która jest tam. Czy dostaniemy się tam do środka? No za chwilę zobaczymy. W oddali widać jezioro Czarne. A teraz zerknijcie prawie że no, z podnóża, właśnie niecałkowitego podnóża, bo podnóże jest gdzieś na tej drodze, jak skała wygląda. No z tej pozycji, może tak to powiem. No jeszcze raz, jeszcze raz skała trochę niżej, prawie że przy samej drodze. Tak właśnie się prezentuje. Ok, zafocone, fotki porobione. Idziemy zobaczyć, czy mini wieża widokowa jest dostępna, no bo z oddali tego nie idzie dostrzec. Droga, którą będziemy wracali w tamtą stronę już niebawem. Krajobrazy przed nami robią się bardzo, ale to bardzo interesujące. No na wieży nie ma nikogo i chyba raczej bez problemu tam wejdziemy.
Czyli z wieżą nie ma problemu, ale tak jak tutaj piszę, wchodzenie na własną odpowiedzialność. No my wchodzimy. Przeczytali żeśmy ten napis. No i po schodach, a właściwie po szczeblach do góry. No wieża wygląda na stabilną, nie na taką, która grozi zawaleniem. A teraz widok. Jezioro Czarne, które wam tam pokazywałem. I zameczek, który tam się znajduje w oddali. No dawniej służył prezydentom naszego kraju za taką willę albo coś w tym stylu, taką rezydencję odpoczynków w sezonie letnim i nie tylko. A teraz panorama. A tak właśnie wygląda wieża od środka, no bo wam jej nie pokazywałem na naszym tle. Popatrzcie, zerknijcie. No i te widoki. Skała, na której żeśmy byli, jest tam. Tutaj przebiega droga, a tam w oddali gdzieś Barania Góra, ale niewidoczna, no bo jest 2,5 godziny stąd. I jeszcze raz popatrzcie na ten niesamowity widok. Wisła Czarne w dole. No i tak jak wcześniej wspomniałem, schodzimy tą asfaltówką w dół. I tak zastanawiamy się jeszcze nad jednym punktem do zwiedzenia w tych okolicach, ale to zobaczymy na dole przy parkingu, jaka decyzja po prostu zapadnie. No i decyzja zapadła. Idziemy jeszcze na Kubalonkę, 830 metrów nad poziomem morza, a nasz parking zostawiamy na razie, albo i jeszcze raz w tyle. No ponoć znajduje się tam też wieża widokowa. Popatrzymy sobie w kierunku miejscowości Wisła, właściwie na całą tą dolinę Wisły. Jak i nazwa miejscowości. Mieszka w niej słynny Adam Małysz. No i płynie też i rzeka Wisła, która ma tutaj swoje źródła pod Baranią Górą.
Właściwie nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. Idziemy szlakiem koloru żółtego właśnie na szczyt tej Kubalonki. A słynna jest tu na Kubalonce też przełęcz właśnie na mapach bez problemu tych okolic ją można zauważyć. Dlaczego słynna? Z niesamowitym podjazdem od strony miejscowości Wisła, czyli serpentynami. No tutaj w tym miejscu, prawie przed szczytem Kubalonki, świetnie widać szczyt Ochodzitej. No, możecie odszukać materiału na moim kanale odnośnie tego wzgórza, tej góry. A tutaj w dole Wisła. A na szczyt, no prawie że za tym zakrętem. Już dochodzimy do celu. No i jesteśmy na szczycie Kubalonki. Szczyt dokładnie znajduje się w tym miejscu. Mamy też podobną mini wieżę widokową, na której byli żeśmy poniżej. No i znowu ta sama historia. Wchodzimy do góry. Do tego może już nie będę filmował. Zobaczycie za chwilę widoki. Sprawdzamy stan techniczny. Wszystko ok. No i co? No i wieża, a właściwie widok z tej wieży. No nieco inny widok niż z wieży, na której byli żeśmy niedawno. No Jezioro Czarne już stąd no nie jest tak widoczne, a właściwie w ogóle nie jest widoczne. Ale za to Barania Góra jest tam na samym końcu. Przez nią w tym momencie przechodzą chmury. No i powiem Wam, jak to zawsze z Ludkiem. Ludek namierzył Jezioro Czarne. Myślałem, że go nie ma. Między tymi drzewkami widać w oddali wodę. No spróbuję też pokazać Wam ten zbiornik Czarne. Widać go też tu. To drzewostan doskonale próbuje zamaskować nam ten zbiornik. No deniwelacja w dół no wygląda na bardzo, ale to bardzo konkretną. Na szlaku tym krótkim, który żeśmy pokonali, nie spotkali żeśmy nikogo. Jesteśmy tu zupełnie sami, przyroda i my.
No i dokładnie w tym miejscu no, kończymy nasze zwiedzanie Beskidu Żywieckiego, tej części okolic właśnie na pograniczu Istebnej a Wisły. No jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Subskrybujcie kanał, to dla tych, którzy jeszcze tego nie robią. Zapraszam na moje archiwum, jak i na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. A na koniec popatrzcie jeszcze tam w oddali na tą Baranią Górę w chmurach.